W pewnym barze pączek kosztuje P złotych, a jeden napój N złotych. I trzeba zapisać za pomocą równania koszt czterech pączków i pięciu napojów. Wiedząc, że zapłaciliśmy w tym barze za te cztery pączki, pięć napojów, jedenaście złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. No to punkt A jest łatwy, po prostu piszę, że cztery razy P plus pięć razy N jest jedenaście przecinek pięćdziesiąt pięć. Jeśli kupiliśmy cztery pączki, każdy po P złotych, no to zapłacimy za pączki cztery P złotych. Jeżeli kupiliśmy pięć napojów, każdy po N złotych, to zapłacimy za napoje pięć N złotych. W sumie yy, zapłacimy jedenaście przecinek pięćdziesiąt pięć złotych w tym barze. Więc to jest to równanie. Następnie yy, mamy policzyć, ile zapłacimy w tym barze za jeden napój, jeśli jeden pączek kosztuje złoty dwadzieścia. No to po prostu, ponieważ P oznacza koszt jednego pączka, to za P wstawiam jeden przecinek dwadzieścia i obliczam N, przekształcając równanie. I wychodzi, że koszt jednego napoju to jest jeden przecinek trzydzieści pięć złotych. I to piszę w odpowiedzi.